Siemaneczko misiaczki, ja jestem Zuzia i witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Jak pewnie zauważyliście, nadal mam na sobie czapeczkę Mikołaja, ponieważ aktualnie mamy 26 grudnia. Święta oczywiście spędziłam z rodziną, mam nadzieję, że Ty też. Ponieważ jest to wyjątkowy czas, należy go spędzić razem. Jednakże, kiedy wszystko już powoli ucichło, postanowiłam nagrać dla Was odcinek. Jak pewnie domyślacie się po tytule, pokażę Wam, co dostałam na święta. Na początku muszę powiedzieć, że nie jest to odcinek, aby się pochwalić, tylko sama z ręką na sercu muszę powiedzieć, że uwielbiam oglądać takie świąteczne filmiki, więc nie wyobrażam sobie, żebym sama takiego nie nagrała. No dobrze, ale bez zbędnego przedłużania proszę Cię o zostawienie tego pięknego przycisku subskrybuj, aby stał się on szary tam na dole, będzie mi naprawdę bardzo miło. Pamiętaj, że każda subskrypcja i łapeczka w górę wspiera mój kanał. No dobrze, przejdźmy do odcinka, bo sama się mega jaram. Tak prezentuje się moja mała choinka z prezentami. O, tutaj są prezenciki i teraz oczywiście zabieram je ze sobą i pokażę Wam, co jest w środku. No dobrze, no to zabieramy wszyściutko i kładziemy po kolei na łóżko. I została mi ostatnia paczuszka. Tak prezentują się wszystkie prezenty. No dobrze, przejdźmy do pierwszej paczuszki, którą się mega jaram i po prostu ona musi być pierwsza. I jest to ta czarna torba. Przejdźmy do rozpakowywania. Jest to prezent związany z Harrym Potterem, więc dlatego musi być pierwszy, bo jestem wielką fanką i mogłabym oglądać Harry'ego codziennie. Po prostu uwielbiam. Kiedy w ciągu roku jest maraton Harry'ego w telewizji, to jestem po prostu najszczęśliwsza na świecie. No dobrze, na pierwszy ogień idzie taki zestaw z Harry'ego Pottera. Jest to zestaw do pielęgnacji ciała i włosów. Z tego co wiem, jest jeszcze do pielęgnacji twarzy, więc fajnie, jakby każdy może sobie coś dobrać. I tak, tutaj mamy szampon i żel pod prysznic oraz hipoalergiczne mydło do rąk. Świetnie. Pokażę Wam z bliska to pudełko, ponieważ ma swój klimacik i każdy fan Harry'ego Pottera będzie po prostu w niebie, przysięgam. Otworzyłam właśnie pudełko i pierwsze, co mi trafiło w ręce, to mydełko hipoalergiczne. Ma śliczne opakowanie i jest tu 500 ml. Zobaczmy, jaki ma zapach. Szczerze, strasznie taki neutralny, ale jeśli mam już być taka konkretna, to przypomina mi to cytrynę. Ale szczerze spodziewałam się jakiegoś ładniejszego zapachu. Trochę jestem zawiedziona, nawet może trochę bardziej niż trochę. No dobrze, przejdźmy do naszego szamponu i żelu pod prysznic. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Tutaj mamy 400 ml. Troszeczkę mniej, ale zobaczymy, jaki będzie tutaj zapach.
No i tutaj zapach jest prześliczny. Zaraz poszukam, jaki to jest zapach. Jest to zapach słodkiego drewna. Ale naprawdę mega mi się podoba. Ale mydełko... Ale z tego jestem mega zadowolona. No dobrze, przejdźmy do następnej rzeczy z naszej paczuszki. Również z Harry'ego Pottera. O, jest to taka podkładka pod myszkę. I mega mi się podoba, ponieważ no jest z Harry'ego Pottera, więc wiadomo, że jestem zadowolona. Zobaczcie ją z bliska. Mega śliczna. Nawet bym powiedziała, że urocza. Uwaga, uwaga, teraz będzie rzecz, która po prostu zmiotła mnie z planszy. Są to puzzle 3D z Harry'ego Pottera. Mamy tutaj 4 budynki i wy sobie nawet nie wyobrażacie, jaka ja byłam szczęśliwa, kiedy to zobaczyłam. Na pierwszy ogień idzie tutaj sklep Weasleyów i kto oglądał Harry'ego Pottera, ten wie, że jest to sklep z rzeczami magicznymi, a głównie do psot. Bracia Weasley są to bracia Rona Weasleya, który jest jednym z głównych bohaterów, a dokładnie przyjacielem Harry'ego. Następnym budynkiem jest tutaj oto Bank Gringotta, którym najbardziej się jaram i jak będę składać, to on pójdzie na pierwszy ogień. No, jak mówi nazwa, jest to bank i bohaterowie trzymali tam swoje pieniądze. No dobrze, następnym budynkiem jest tutaj oto sklep z różdżkami. Jest to bardzo ważny budynek, występuje on w pierwszej części Harry'ego Pottera, między innymi. I co jest piękne, różdżkę wybiera swojego właściciela, nie na odwrót. Każdy ma dostosowaną do swoich możliwości, do swojego charakteru własną różdżkę i to jest właśnie piękne. No dobrze, naszym ostatnim budynkiem jest sklep z miotłami. Każdy młody czarodziej marzy, aby mieć w swoich rękach Nimbusa 2000. A co to jest? Jest to najszybsza miotła na całym świecie. Harry oczywiście dostał tę miotłę od swojego ojca chrzestnego i był to mega kochany gest. No dobrze, przejdźmy dalej do naszej paczki. Mamy tutaj jeszcze w dodatku ogrzewacz do rąk. Mega cute, czerwony, mój kolor. I pierniczki. Jest to wszystko, więc czas przejść do drugiej torby. No dobrze, weźmy tutaj pierwszą torbę z brzegu. Na początku mamy tutaj bombonierkę. O, i moja cudeńko. Dodatek do The Sims 4, psy i koty. Kto nie wie, ten musi to wiedzieć, że kocham Simsy i ja po prostu potrafię grać godzinami. Dosłownie od rana do wieczora potrafię grać w Simsy. Jest to moja słabość. Kolejny dodatek, oczywiście mile widziany. Przejdźmy do następnej rzeczy. Następnie mamy dżinsy, ale są to zwykłe, najzwyklejsze dżinsy z Cropa. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy mydło chyba w płynie. Tak, mydło w płynie o zapachu pierniczków. Zobaczmy zapach.
Nie będę go używać. Zapach jest okropny. Mgiełka do ciała. Jeszcze gorzej. Żel pod prysznic. Domyślam się. Nie, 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 nie. Ale wy sobie nie myślcie, bo ja sobie nie dodaję. To nie jest zapach pierniczków, to cuchnie, dosłownie cuchnie. Ja nie chcę wyjść teraz na nie wiadomo kogo, ale ja wam przysięgam, że te kosmetyki śmierdzą. Jak ja zobaczyłam, to sobie pomyślałam, super, będzie jakiś słodziutki zapach pierniczków, ale one cuchną i po prostu się nie da. No dobrze, przejdźmy do następnej paczuszki, paczuszka numer 3. Weźmiemy sobie tutaj pierwszą z brzegu. Zobaczcie, jaki on ma piękny wzór i jeszcze ten puszek. Po prostu magia. Przejdźmy do rozpakowywania. Na pierwszy ogień idzie taki parowy nawilżacz powietrza. Na 100% kojarzycie go z TikToka lub z Instagrama, ale bardziej obstawiam TikToka. Wygląda on o tak, ale później oczywiście muszę Wam pokazać efekt po ciemku, bo on tutaj świeci. Tutaj u góry i jeszcze w koło. I to wygląda prześlicznie. I jeszcze ta para. Po prostu muszę Wam to pokazać, ale to na końcu odcinka. No dobrze, przejdźmy do następnej rzeczy. Mamy tutaj czekoladki Merci. Super, uwielbiam. I kolejna czekolada, tylko że jest to czekolada do kąpieli. Ciekawostka o mnie, uwielbiam kulę do kąpieli. I jak zobaczyłam taką czekoladkę, to mega się ucieszyłam. Super jest to, że dostałam 3 czekoladki. Pierwsza, którą Wam już pokazywałam. I dwie takie. Mega się cieszę, zaraz Wam je pokażę. Tutaj mamy naszą pierwszą czekoladkę o zapachu pomarańczy i cynamonu. Mega ślicznie pachnie. Następnie mamy taką, która skradła chyba najbardziej moje serce. Jest o zapachu róży i ona tak ślicznie pachnie. Następnie mamy tutaj taką prześliczną fioletową o zapachu lawendy i ona ma również prześliczny zapach. I ja już sobie wyobrażam, że jak wrzucę ją do kąpieli, to będzie taki intensywny zapach. No dobrze, ostatnią rzeczą z tej prześlicznej białej torby jest projektor gwiazd. Już go rozpakowałam, oczywiście musiałam go użyć. I co mnie cieszy, że on ma taki pilocik i mam tu kilka trybów i on daje taki prześliczny klimat w nocy. Oczywiście pokażę Wam na końcu filmu. No dobrze, przejdźmy do ostatniej paczuszki, czyli paczuszki numer 4. Jednakże nie jest to ostatni prezent, bo ostatni finałowy prezent, z którego najbardziej się ucieszyłam, zostawiłam oczywiście na koniec. No dobrze, ale przejdźmy do tej paczuszki. Mam tutaj taką zwykłą, najzwyklejszą niebieską torbę, ale również jest śliczna. No dobrze, na pierwszy ogień idzie takie masełko kokosowe. Ja mam słabość do kokosowych rzeczy, bo kokos ma taki piękny aromat. I ja koniecznie będę musiała go używać po prostu każdego wieczoru. I słyszałam, że jest to super produkt, więc Mega się cieszę. No dobrze, przejdźmy do następnej rzeczy. Mamy tutaj taką odżywkę. Używam jej codziennie po myciu włosów, więc jest sprawdzona i polecam. Jest ona z Gliskura. Uwielbiam ją, więc super. Następnie mamy tutaj czekoladę. Tofifi. Następnie mamy kulki do kąpieli, do których mam słabość. Tak jak mówiłam. Prześliczny kubek. Ta złota rączka mnie urzekła, jest super. Ale wiadomo, każdy ma swój gust. I świeczuszka o zapachu pierniczków. I to jest śliczny pierniczkowy zapach. Wiem, bo już ją próbowałam. Mam słabość również do świeczek. Przysięgam, że ten zapach jest cudowny. On ma taki słodki zapach. Ja po prostu zapalam to co wieczór, odkąd to dostałam. Jest przecudowna. No dobrze, kochani, czas na finałowy prezent. Moim finałowym prezentem jest to taka piękna lampa pierścieniowa. Mega się z niej cieszę. I przede wszystkim nagrywa mi się o wiele lepiej. Zobaczcie, ma aż 3 rączki i jest cudowna. Jest o wiele większa od starej. Dzisiaj nagrywało mi się o wiele lepiej, bo używałam ją dzisiaj pierwszy raz i po prostu nagrywało się przecudnie.
The time of the year now, you got people falling in love. It brings you good cheer now when that mistletoe is above. Can you hear Santa driving the sleigh? Or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas.
To tyle z mojej strony, moje kochane diabełki. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to proszę Was o zostawienie łapeczki w górę. Będzie mi bardzo miło. Jeśli oglądałeś od początku do końca, to wiedz, że jestem naprawdę bardzo szczęśliwa i doceniam to. Wiem, że kiedy obejrzysz ten odcinek, będzie już po świętach, ale najważniejsze jest to, że moje życzonka są prosto z serduszka. Troszeczkę spóźnione, ale chyba rozumiecie, że chciałam spędzić ten czas z rodziną. Chcę Wam życzyć, abyście spełniali swoje marzenia, dążyli po swoje i nie przejmowali się krytyką, naprawdę. Bierzcie przykład ze mnie. Zaczęłam nagrywać i się tego nie wstydzę. Mówię wprost. Jeśli ktoś mnie pyta, mówię, że nagrywam i to kocham i naprawdę cieszę się, że odważyłam się, żeby dojść tutaj, do tego momentu w moim życiu i wspinać się dalej. Życzę Wam, żebyście mieli taką odwagę, mówili wprost o Waszych pragnieniach, potrzebach i spełniajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Kocham Was.